Cześć, w dzisiejszym odcinku turnieju Bookmagicznego Anitka sprawdzi książkową wiedzę naszych uczestników. Wy również możecie przyłączyć się do zabawy. Od teraz liczy się nie tylko wiedza, ale również czas. Osoba, która uzyska najgorszy wynik, będzie musiała pożegnać się z programem. Zapraszamy na First Sentence Challenge.
Państwo Dursleyowie spod numeru czwartego przy Privet Drive mogli z dumą twierdzić, że są całkowicie normalni.
Pierwsza część.
Kamień filozoficzny.
Harry Potter i Kamień Filozoficzny.
Tak.
Komnata tajemnic. Nie, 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 pierwsza część. E, kamień filozoficzny. Boże, ja, no bo... Nie, ale pierwsza część.
Dobrze, dobrze jest. <laughs> Zdążyłaś, zanim zakreśliłam.
No, no, no.
No to kamień na pewno filozoficzny.
Dobrze.
Kamień filozoficzny?
Harry Potter był chłopcem niezwykłym.
To będzie Komnata Tajemnic?
Mm-mm.
Harry Potter i Czara Ognia.
Nie.
Noż kuźwa. <laughs> Bez przekleństw! Bez przekleństw.
Takie proste.
E, może powiedzmy, że trzecia część Więzienia Azkabanu? Tak. Boże, ja strzelałam, słuchajcie! <laughs> Dobra.
O matko. Niech będzie Komnata Tajemnic.
Mm-mm.
Nie.
Tyle.
Tyle.
Komnata tajemnic.
Mm. Aha, mam cię. Mam cię. Zagięłam badasa.
Mm.
Więzień Azkabanu?
Dobrze. Na wąskiej, skąpanej w blasku księżyca drodze pojawili się znikąd dwaj mężczyźni.
Gdzie tam na początku byli dwaj mężczyźni? <laughs> Teraz taka wiedza wyjdzie. Uh, Insygnia?
Tak.
Czarownia? Nie, no właśnie.
Mężczyźni, a nie kobiety?
Mężczyźni.
Um, nie wiem, dalej. E, to było... Boże, ja wiem, ja wiem. To, to poczekajcie. Muszę się zastanowić. Powiedziałabym, że Zakon Feniksa.
Nie.
Nie.
Harry Potter i Insygnia Śmierci.
Dobrze.
To będzie piąty Zakon Feniksa?
Mm-mm. Dochodziła północ. <laughs> To jest moje ulubione zdanie.
O Boże. Um... Książę Półkrwi?
Dobrze.
Czarownia. Nie, no właśnie. Mi pójdzie najgorzej, ja odpadnę w pierwszym odcinku, no.
Cicho, cicho. Kolejne zdanie.
O Boziu. E... Książę Półkrwi?
Tak.
To będzie Kamień filozoficzny?
Książę Półkrwi.
Dobrze.
Bez komentarza to zostawię. <laughs> Muszę strzelać.
No.
Co ja powiedziałam? Więzień Azkabanu, kamień filozoficzny. Yy, nie wiem, nie wiem, czy Komnata Tajemnic?
Kombinuj.
Chyba nie. Może niech Insygnia śmierci?
Nie. Nie po raz pierwszy w domu przy Privet Drive numer cztery śniadanie przerwała awantura.
Na pewno źle, ale druga?
Komnata Tajemnic.
Komnata tajemnic? Uh, Uh!
Kolejne.
Harry Potter i...
Harry Potter to nie.
I więzień Azkabanu?
Mm-mm.
I to będzie kamień filozoficzny. Może to Komnata Tajemnic.
Najbardziej upalny dzień lata powoli dogasał i między dużymi...
Harry Potter i Zakon Feniksa.
Dobrze, po jednej nutce!
Trójka? No to...
No to zaraz poznasz odpowiedź.
Zakon Feniksa.
Dobra jesteś.
Zakon Feniksa? Chociaż coś.
Harry Potter i... Y, Zakon Feniksa?
Dobrze.
Zakon Feniksa?
Mieszkańcy wioski Little Hangleton nadal nazywali go domem Riddlów, choć upłynęło już wiele lat, odkąd mieszkała w nim.
Cztery. Cztery ognie.
No i czara ognia.
Dobrze.
Ojejku. Insygnia śmierci.
Nie.
Nie? Naprawdę?
Naprawdę nie.
O shit!
To była czara ognia.
Jak to?
Mieszkańcy wioski Little Hangleton.
Czara ognia.
Czara ognia.
Dobrze.
Czara ognia.
Chcecie poznać wyniki?
Nie!
Tak, tak!
Nie!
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 Jak obstawiacie?
Ale naj, najlepszą czy złą osobę?
A mi jest trochę wstyd. Dobra, to może podam tą najlepszą. Najlepszą osobą, uwaga, wielkie brawa, sześć poprawnie udzielonych odpowiedzi i minuta czterdzieści jeden. Kamil. No, drugą najlepszą była Karola, nie?
O!
Odpowiedzi, bo najlepszy piąta.
Czyli dwadzieścia
Trzecie miejsce należy do, uwaga, Ślizgonki! Ślizgaki górą! Ale zaraz za Caroline, za Bartą jest Laura Lee, czyli mamy tutaj piątkę. I teraz uwaga, najbardziej dramatyczny moment między Gryfonką a Puchonką, Marta i Laura. Obie udzieliłyście tylko trzech poprawnych odpowiedzi. Czego? Marta, tobie to zajęło minutę trzydzieści dziewięć, a Laurze dwie minuty trzydzieści dziewięć.
O nie, ojej!
Nie.
O nie! O nie, Laura!
Nie.
O! Bardzo lubisz Lunę, prawda? Dziękuję. Laura, proszę cię. Oni też zaraz odpadną.
Ja będę następna, ja będę następna. Laura nie ma, ja będę następna.
Ja będę następna.
Ja będę następna też, więc...
Że Laura nam się wzruszyła, niestety musimy już kończyć, zaraz te łezki tobie tutaj, wiesz, tak, trzeba będzie, no, wytrzeć, wytrzeć, tak, nasza mała kochana Laura. Także będziemy się z wami żegnać, do zobaczenia w kolejnym filmiku, zanim jednak właśnie kolejny filmik. Raz jeszcze przypominam o promocji dostępnej w księgarni internetowej Platon dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć procent zniżki na książki o przygodach Harry'ego Pottera. Hasło H P trzydzieści pięć. Także jesteście ciekawi, co będzie w kolejnej konkurencji?
Tak, tak, ale chyba nie chcemy wiedzieć właściwie.
Do zobaczenia za dwa dni.
Pa!